Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety podczas drapania tej oto zdrapeczki za 5 zł wyłączył mi się filmik. Nie wiem, co się stało, nie mam pojęcia. No i muszę nagrywać od nowa. Także tutaj, jak widzicie, odkryłam już bonus. Tutaj mamy jedno słowo dno, drugie słowo iga na razie. Jeszcze nie zdrapaliśmy, zaczęłam S drapać i mi właśnie się wyłączyło. Do tej zdrapeczki jeszcze mam 3 razy owocową eksplozję i 2 razy szczęśliwe linie. Koszt całego drapingu to jest 20 zł. Tutaj już pierwszą zdrapkę zaczęłam drapać i już, jak widzicie, jest wygrana. Tak fajnie się... A ja nie wiem, co to jest. Muszę chyba kupić większą kartę pamięci chyba po prostu. No i zaczęłam drapać S, no i niestety wyłączył mi się, ale tutaj widzę, że zdrapałam już S, to więc przejdźmy, kochani, do drugiej krzyżóweczki. I mamy tutaj golfista, klepsydra. O, tutaj mamy pierwsze słowo osa, tutaj mamy syn i więcej sy nie ma. Także lecimy do kolejnej literki. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Mamy literkę Z. Szukamy literki O. Mamy trzecie słowo, zobaczcie. Azja, dno i Iga. Czy jeszcze nam tutaj coś Z da? Czy raczej nie? Ale i tak jest fajnie, bo już mamy 10 zł przynajmniej. Dobra, tu już nie mamy nic. Teraz lecimy tu. Tutaj z w ogóle nie ma. Także lecimy dwie ostatnie literki, kochani. I mamy literkę U. Tutaj mamy, widzę U. Tu mamy U. Tu mamy U. I więcej nie mamy. Lecimy do drugiej. Mamy słowo burta, Bruno i tyle. I ostatnia to jest, <laughs> o, wiedziałam, literka X. Także sprawdźmy sobie literkę X. Tutaj nie mamy. I tutaj literki X nie mamy. Także na pewno jest 10 zł, bo mamy tutaj Azja, dno i Iga, czyli trzy słowa to mamy 5 zł i tu będzie pewnie 5 zł, bo nic na pewno nie przegapiłam. B nie było, K nie było, L też nie było, T też nie było, B też nie było, Y też nie było, więc tutaj tak samo B nie było, T, R, C C też nie było. Wszystko się powtarza. Więc sprawdźmy sobie, ile tutaj mamy. Tak jest, tutaj mamy 5 zł i mamy tutaj 5 zł, to czyli mamy 10 zł powinno być. Czyli powinno być chyba MMM, jak dobrze pamiętam. M, tak, jest. MMM. Czyli już mamy połowę. Super, bardzo się cieszę. A jeszcze mamy kilka zdrapek przed sobą. We wszystkich zdrapkach zostawiłam po 8 symboli. Także o tutaj Was troszkę oddalę. O! I lecimy. Nic mi się tutaj też nie utworzyło, więc lecimy dalej, sprawdzamy. Mamy diament. Diament widzę już tutaj jest. I więcej nie ma. Kolejny jest garnek. Czy garnek mamy? Mamy garnek. Super. Lecimy. Kolejny symbol jest to krab. Czy krab jest? No niestety, ale nie ma. Mamy klucz. Widzę, tutaj mamy klucz. I tu mamy jeszcze klucz. No, zobaczymy, czy nam coś tutaj da. Mamy teraz złoto. Czy złoto jest? Nie ma. Mamy teraz ananaska. No tak fajnie zaczęłam, nagrywałam i się wyłączył. Myślałam, że bateria pada czy coś, ale mówię, dopiero co ładowałam. I mówię, niemożliwe. Za chwilę patrzę, wyłączył mi się. Mamy dzwonek. Tutaj jest dzwonek. I tyle. I ostatni symbol jest to kości. Kości mamy tutaj i tyle. Dobra, sprawdzamy sobie. Zdrapeczka jest pusta i N. Lecimy. Kolejne super linie. Tutaj też nie mam nic utworzonego jeszcze, więc lecimy. Mamy tęczę. Czy tęczę mamy? Mamy. Tutaj tęczę mamy i tyle. Lecimy. Kolejny to jest księżyc. Nie ma, pusto. Słoneczko. Czy mamy słoneczko? Widzę tutaj, tutaj mamy słoneczko i tu. Super. Lecimy. Kolejny symbol jest to biedronka. Biedronkę mamy tutaj i tylko jedna. Krab mamy Tutaj, tutaj mamy kraba i tyle. Ale nam nic tutaj to nie utworzyło niestety. Mamy trefl, szukamy trefla. Trefla też mamy, ale brakuje nam słonika albo ananasa. Czy był ananas? Nie. Lecimy. Kwiatuszek. Szukamy kwiatka. Tu mamy kwiatka, ale nie mamy gruszki. No niestety. I tutaj kwiatka też nie mam, więc ostatni symbol na pewno to będzie sakwa. Tak. Albo dzwonek. Sakwa albo dzwonek. A, proszę bardzo, jak wiedziałam. I mamy sakwę. Także ta zdrapaczka, jak widzicie, jest też przegrana. Mamy AI. Dobra, lecimy teraz, kochani, do owocówki. Także tutaj też mi się nic jeszcze nie utworzyło. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. I sprawdzamy, co nam się tu kryje. Mamy karambo. Szukamy karambo. Mamy tu. Czy gdzieś jeszcze? Czy tylko dwa? Dwa. Lecimy dalej. Mamy truskawkę. Truskawkę mamy jedną i drugą. Tak? Tak. Lecimy kolejną. Mamy pomarańcz. Mamy tu pomarańcz, a pomarańcza jest trochę. Ale czy ona nam da wygraną jakość? Raczej nie. Lecimy dalej. Mamy teraz arbuza. Arbuza mamy tu dwa i tu dwa widzę. Dobra, to lecimy dalej. Jest cytrynka. Patrzcie, mamy wygraną. Zobaczcie, pod numerem 4 mamy wygraną. Super, bardzo się cieszę. Mamy kolejny winogron. Szukamy winogrona. Mamy tu winogron, tu winogron i tu winogron. Dobra, lecimy przedostatni symbol. Jest to banan. Bananki mamy tu. Już jestem, kochani. Bananki mieliśmy tutaj. I ostatnia jest to karambo. Ale jak widzicie, karambo nam tutaj wygranej raczej nie daje. Sprawdźmy sobie brzoskwinkę. Nie było. O, kokosa zgubiłam. Ale to nic, bo nie mieliśmy melona, gruszki też nie mieliśmy, ananaska też nie, brzoskwini.
Też nie było. Także sprawdźmy, co mamy pod numerem. I mamy 3 złote. Sprawdźmy sobie kontrolne DDD. Super, bardzo się cieszę. Coraz mniejszy minus. Zostały nam jeszcze dwie owocowe. Sprawdzamy. Tutaj też jeszcze nie mamy nic, więc sprawdzamy. Mamy wiśnie. O, wisieniek mamy fajnie dużo. O. Dobra, lecimy dalej. Mamy melona. O, melona też widzę, mamy sporo, ale one nie dadzą nam tutaj linii. Dobra, tu jeszcze melon. O! Dobra, lecimy dalej. Mamy teraz kokosa. Kokosa mamy tutaj, tutaj i tutaj. Czy jeszcze gdzieś nie ma? Kolejny symbol jest to gruszka. Gruszkę mamy tu i tu. I został nam dwa symbole. Co to może być? Mamy kiwi. Kiwi mamy tu i tu. Także szanse na wygraną mamy marne. Powiem szczerze, ale co będzie, to będzie. Ananas. No tak. Tu mamy ananasa, tu mamy, tu mamy i tu mamy. I nie ma linii. Także sprawdźmy sobie, kontrolne jest WS. I ostatnia na dzisiaj zdrapeczka. Lecimy. Co my tu mamy? Mamy borówki. Boróweczki mamy tutaj. Później mamy gruszkę. Gruszkę mamy tu, tu i tu. Więcej nie ma. Lecimy dalej. Mamy truskawkę. Truskawkę mamy tutaj i tutaj jedna się uchowała nam. Także lecimy na wiśnie. Wiśnie mamy tutaj dwie. Kolejny symbol jest to kokos. Kokosa mamy tutaj i tutaj. Lecimy dalej. Banan. Banana mamy tu i tu. I jeszcze dwa symbole do końca. Mamy arbuza. Arbuz jest tutaj i tylko mamy dwa. Także ostatni symbol jest to ananas. I ananas niestety nam tutaj też linii Nie daje, chociaż go jest sporo, ale blokuje nam karambo i awokado. Także tak. Sprawdźmy sobie. Oj, A jest AD. Także podejdźmy sobie do podsumowania. Oddalę. I teraz tak. Dwie szczęśliwe linie i dwie owocówki nam, kochani, przegrały, przepraszam. Jestem dzisiaj już tak zmęczona, że to dzisiaj byłam z Niunią na zdjęciu z rączki gipsa. Gips. W domu też dużo roboty, ale jest wszystko dobrze. Tutaj mamy, kochani, 10 zł. Tutaj mamy 3. To jest razem 13 zł. Więc 7 zł jesteśmy na minusie. Nie jest to dużo. Zawsze to jest coś. Zawsze coś można tam jeszcze coś dołożyć i znowuż kupić za 20 zł zdrapki. Też można wygrać więcej. Także, kochani, jeżeli Wam się filmik podobał, to bardzo proszę Was o łapeczki pod tym filmikiem, o miły komentarz, o subskrypcję. No i na społeczności wystawiłam nową ankietę na temat urodzinowego miksu, który właśnie większość wybrała. Jest tam do Was takie pytanie, co byście chcieli w dniu urodzin, czy odcinek z tym miksem zdrapek, czy zrobić live'a z tym miksem, live urodzinowy w dniu moich urodzin. Także jeżeli ktoś już jeszcze nie zaglądał, to bardzo serdecznie zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!